I gramy.
No ale, ale, ale bez króla gejów, bo król gejów tylko krzyczy na wszystkich.
Dobra.
Mówisz coś, jesteś sobie impostorem, nie? Jesteś sobie impostorem. No w tym wypadku ja byłem impostorem wtedy, pamiętam to jak dziś, naprawdę miałem ochotę po prostu połamać mu kolana za to, nie? I po prostu jesteś sobie impostorem, jesteś sobie przy card swipe'ie, fejkujesz card swipe, a on ci mówi emergency, ej, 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 ty, ej! <coughs> Widziałem, widziałem, nie swipowałeś tego, nie poruszył się taskbar, e, nie poruszył się taskbar, e, nie, e, e, nie, wywołtujcie go, wywołtujcie, wołtuj go, wołtuj go, jest, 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 mamy to, mamy to czat, pluszczam, pluszczam, pluszczam.
Kurwa. O nie.
Taki obraz twój. Jesteś król gejów, po prostu. Tak, twój. Bo jesteś
Gejem.
No.
debili. Po prostu siedzisz sobie, ej, nie poruszył się taskbar, ty! Albo dosłownie ktoś próbuje jakiś sensowny argument powiedzieć, nie? Dosłownie jedna losowa osoba. On i, i, i mówi, dosłownie w ogóle Pluch to jest osoba, która nie lubi, jak się jej przerywa, nie? Dosłownie jesteś w połowie zdania mówienia tego, że Pluch jest po prostu gejem i już dokańczasz słowo, a on ci mówi, ej, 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 nie, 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 bo Mateusz był w wencie koło kafe Terry w tej elektrowni koło strip clubu.
<laughs>
I tam, i tam zabił twoją starą i widziałem, bo potem wywentował.
O, o Jezu.
A potem okazuje się, że Pluch jest impostorem i ludzie go nienawidzą. Masz szeroki odbyt.
Bardzo.
W każdym razie, mm, po prostu nie, z królem gejów nie gramy w Amogus. Plusz kraj, plusz kraj, plusz kraj, uuu. Mam schizofrenię, uuu.
Nie.
Yeah.
Zbanuję cię za ten nick, zbanuję cię za ten nick, tak piszę w regulaminie. To jest to z tym zagadką, co takiego robicie. Która otworzy skrzynię tam e, na dole, czy tam u góry?
Must recover the defuser. Defuser is now secured.
Dobra, czyli u góry.
Die garage, both of them.
Nie.
One upstairs.
O, co?
Śrub?
Co?
Co się stało?
Defuser is online.
Co?
Down to one friendly.
Last one upstairs.
Op four last operator standing.
Ja... Ja nie wiem... Ja nie wiem, co się stało, bo nie patrzałem.
Jedna frostmatka zabija dwóch typów chyba.
The defuser has been disabled. Mission is a failure.
Ale jak oni tam przeszli? Ale ja tam sobie chodziłem chwilę wcześniej.
Wiadomo, lokalizacji. Nice, nice.
Op four, last stop standing.
Nice.
One Op four remaining. Op four eliminated.
Uuuu!
Mission successful. The defuser is no longer in your possession.
Wow, no jak? A, jakieś quick picki daje w ogóle, o co chodzi.
Defuser is now secured. Down to one friendly. The defuser has been recovered.
No i no? No, nie wiem, co się stało. Nice. Jest ktoś?
One Op four remaining.
Ładny blue. Albo tak.
Op four eliminated.
Big Mommy Milkers.
You located a bomb.
Nice. Zabija, zabija, zabija.
E, łazienka będzie jeden.
Naładował się. Łanu wyszedł.
Four last operator standing.
Odę. Polski chyba też jest lobby.
Tak, lobby to lobby.
Defuser has been recovered.
Okej.
Nice.
Op four last stop standing.
Okej, to było...
Daleko jest, o Jezus. Co? Nie?
Kurczę, po koreańsku mówi. Korean.
Op four, last stop standing.
Ptasz!
Pluchon dziadek, pluchon... no. Boomer. Oj, oj, oj. Nie, Team Park.
I będziecie grali Oregon.
Idą chyba do siebie. Mhm. Nice.
Op four eliminated.
Nie wiem, trzy plot.
Op four has located a bomb. You know what to do.
Can I?
Mają zero I. Lub nie.
Już defajował?
C cztery.
Weź zaplantuj defuser, pluch.
Inside your mother.
Chyba za tobą będzie pluch. Na tym takim, wiesz, takiej wnęce w środku.
You have been spotted. Op four eliminated.
A, co wyklikał i...
Mission successful.
<laughs> Jak biegnie.
Ej!
O, o, o.
A.
Tu bieg. Zobacz, zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. No spokojnie się od tego usiąść. Jakbyś był w stanie gdzieś tu wyrzucić. Oj. Nice. O, jeszcze jeden. Imagine.
Brawa.
Hello, I have come. See. Oj, oj, oj. O. He alive, he alive. Jest łazienek. Gdzie łazienek? Mm.
Op four located a bomb.
Pick me up.
Send me your dick pic. Now.
Plantuję cię.
Jezu.
fifteen seconds left.
Oni na czas jakimś cudem wygrają.
Time expires in ten seconds.
Oj!
One op four remaining. All friendlies were eliminated. Mission failure.
No nie, co za idiota. Stupid.
Oglądanie tych...
Co to jest? Co to jest?
Oglądanie tych rak jest tak śmieszne.